No i słuchajcie, spotkaliśmy się w Krakowie ze zwycięzcami aktywności Zwiększ obroty w FILTRON Benefit. I to spotkanie właśnie było między innymi ze mną. Troszeczkę, słuchajcie, historii, troszeczkę Krakowa, troszeczkę nawzajem poznania się.
Klasyczny, taki modelowy przykład renesansu włoskiego.
No i wreszcie tutaj na torze, na Motopark Kraków, gdzie uczestnicy, zwycięzcy tak naprawdę mogli poczuć troszeczkę emocji rajdowych, zobaczyć, jak to wygląda od środka, jak działają nasze samochody, jak wygląda nasza tak naprawdę sportowa praca. Cudownie, cudowna atmosfera. Naprawdę wspaniale mi się było tutaj ze wszystkimi zwycięzcami Zwiększ obroty spotkać i mam nadzieję, że to nie jest ostatni raz.
Słuchajcie, teraz bardzo Was proszę, ruszamy, ruszamy. Dobrze, hamuj.
Niesamowici ludzie, niesamowici kierowcy, niesamowite samochody. A to wszystko dzięki marce FILTRON. Bardzo dziękujemy.
Dobrze, hamuj. Jedziesz, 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 jedziesz.
Chciałem bardzo podziękować w imię FILTRON Benefit Zwiększ Obroty za uczestnictwo w tym spotkaniu. Było bardzo miło, bardzo sympatycznie, bardzo fajne przeżycia z Grzesiem Dudą na torze. Miłe zwiedzanie było Krakowa. Nie ukrywam, cały dzień w pełnej adrenalinie, w pełnych emocjach. Chodzę do dzisiaj, głos mi się jeszcze trzęsie. Bardzo raz dziękuję.
Jak każde spotkanie organizowane przez firmę FILTRON jest profesjonalne i chętnie w nich uczestniczymy, dlatego nawet jako mieszkaniec Krakowa chętnie uczestniczyliśmy w tripie krakowskim, który był dla nas ciekawym doświadczeniem. Spotkanie z Grzegorzem, który jest bardzo sympatycznym człowiekiem i profesjonalistą w tym, co robi, jest ciekawym przeżyciem.